It takes a car prowler just a matter of seconds to get into your vehicle. All they need is a hammer. Make sure no one's around. It's a
Who provided the Facet, który car shows how it's done.
Shows how it's done.
Pokazuje, jak to się robi.
You gotta hit it.
Trzeba solidnie przyłożyć.
And this time it works.
Tym razem się udaje.
Sort of.
Niejako.
Vehicle, need a hammer, make sure no one's around. I never saw one do that.
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
How is that possible?
Jak to możliwe?
I think if I had a million windows and a million cameras, I'd never be able to do that again.
Wydaje mi się, że taki rozwój wypadków jest nie do powtórzenia.
Przestań!
Sfrustrowany chłopak próbuje po raz ostatni.
Into your vehicle, need someone with a hammer, make sure there's no one around.
Wystarczy poszukać niestrzeżonego parkingu.
Jezu, ja nie mogę zjeść!
Złodziej chwyta, co jest pod ręką i ucieka.
Weź dalej. Do góry weź to.
It's theirs, and they're out of there. It took a dozen takes in all,
To wymagało tuzina podejść
and lots of elbow grease.
i masy samozaparcia.
But Scoop finally broke open the story.
Ale w końcu nastąpił przełom.
And that's not all.
To nie wszystko.
No, ładuje się.
I get to the camera, finish the line,
Zakończyliśmy scenę i odetchnąłem z ulgą.
Ej, Piotr.
and then
Ale gdy spojrzałem na rękę, okazało się, że krwawi.
and then I look down and there's blood. You hear that?
Nagrałeś to?
Strzelaj kulki.
All the thief needs is a hammer, an empty parking lot.
Chłopak robił, co mógł, by wczuć się w rolę złodzieja.
This hotshot took a whack at covering crime.
Chcesz Minecraft oglądać?
How is that possible? But even
Jedz
Ale mimo
his best
frytki ładnie.
zaangażowania nie wypadł najlepiej.
quite good enough.
Nie nadaje się na przestępcę.
To dmuchaj!
Na trzynastym wpadka prawdziwych bandytów.
Kurwa.
Wystarczy poszukać niestrzeżonego parkingu.
Give it a good blow.
Złodziej chwyta, co jest pod ręką i ucieka.
It's theirs, and they're out of there. It took a dozen takes in all,
To wymagało tuzina podejść
and lots of elbow grease.
i masy samozaparcia.
But Scoop finally broke open the story.
Ale w końcu nastąpił przełom.
And that's not
To nie wszystko.
Matko kochana, masz.
Get to the camera,
Zakończyliśmy scenę i odetchnąłem z ulgą.
Przestań, Piotrek!
Ale gdy spojrzałem na rękę, okazało się, że krwawi.
Ziomlek.
Dmuchaj.
No Jezu, ja nie mogę zjeść, nie? Wczoraj to samo było.
Nagrałeś to?
Siadaj.
Chłopak robił, co mógł, by wczuć się w rolę złodzieja.
This hotshot took a whack at covering crime.
Możesz...
How is that possible? But even his best shot
Ale mimo zaangażowania nie wypadł najlepiej.
wasn't quite good enough.
Nie.
Nie nadaje się na przestępcę.
Są zimne, nie są wcale gorące.
Bandits
Na trzynastym wpadka prawdziwych bandytów.
at number thirteen. A woman by herself with her purse on her side.
Samotna kobieta spaceruje po ulicy.
For crooks, it's easy money.
To łatwy łup dla złodziei.
These brazen hoods think they've got it made.
Śmiałkowie sądzą, że wszystko się udało.
But the bozos have made a huge mistake.
Ale popełnili błąd.
They mess with the wrong street.
Wkroczyli na cudzy teren.
Locals go on the attack, so the bandits scramble to escape.
Do akcji wkraczają miejscowi.
Było
One bolts on foot.
Jeden z bandytów ucieka pieszo.
As for his bike-riding friend, panic gets the best of him.
Jego wspólnik pada ofiarą paniki.
The angry mob swarms the
Dopada ich rozwścieczony tłum.
The purse snatcher makes a last stand, swinging a club at the crowd
Jeden z nich rozpaczliwie odgania napastników,
as his pal lights their wheels.
a jego kumpel przygotowuje motocykl.
But the sea of vigilantes sway them away
Ale rozwścieczeni ludzie nie dają im szans.
and beat both men to a pulp.
Tłuką ich na miazgę.
These robbers figured they'd make some quick cash,
Złodzieje liczyli na szybki zarobek,
but they screwed up by the world's toughest neighborhood.
ale zadarli z najtwardszą strażą obywatelską na świecie.
Still to come, there's stupid,
Za chwilę. Jest głupota.
there's ridiculous,
Bezsens.
and then there's this.
I jeszcze to.
Find out what they were thinking.
Dowiedzcie się, co nimi powodowało.
Ja pierdolę!
Oglądacie parszywą dwudziestkę bezmyślnych gafów.
Tato, ty wiesz, że ja to nagrywam?
Na naszej liście widzieliśmy już szukającą partnera lamę,
A dancer gets his big break.
upadek wielkiego tancerza,
A reporter misses
reportera, który nie trafiał w sedno
and thieves discover mob justice.
i bandytów, których spotkała szybka kara.
Now check out the wintertime nitwits at number twelve.
Rzućcie teraz okiem na baranów w środku zimy, miejsce dwunaste.
There are people who make mistakes.
Niektórzy popełniają błędy.
We're going down those stairs right there into this shopping cart.
Zjedziemy ze schodów w wózku na zakupy.
And then there are people like Mike who are just plain asking
Inni proszą się o wycisk.
Mhm.
for it.
Spadaj.
Don't let Mike's helmet and
Co?
Te kaski niewiele im pomogą.
goggles fool you.
Wyślij dwa razy więcej. Wyślij kod za dziesięć złotych, a dostaniesz jeszcze dziesięć złotych.
Chłopców czeka niespodzianka.
The shopping cart
Piloci są gotowi do drogi.
Coś tam, coś tam. Na numer jakiś tam.
for takeoff, and it's away.
Pora na odlot.
Sitting in front, Mike nails the railing right across his eyes, breaking straight through the wood.
Chłopak siedzący z przodu uderza goglami o barierkę, przełamując ją na pół.
It's a face-first hit, and the Bombardiers
W końcu bombardierzy padają na glebę.
in gray is quick to recover.
Chłopak w szarej kurtce szybko dochodzi do siebie.
But Mike messed up.
Ten drugi jest w gorszym stanie.
Weź ten plaster.
He is bleeding from cuts on his face, and his leg's been shredded too.
Z twarzy leci mu krew i poharatał sobie nogę.
A gdzie ci boli wygląda?
Okay,
Pokaż się.
No
Mike, what were you thinking?
Co ci wpadło do łba?
to ja tam też
Coś głupiego.
For that, Mike earns a trip to the E R
Chłopak trafił na ostry dyżur, gdzie
zieloną, czerwoną i
and nine stitches across
lekarze założyli mu dziewięć szwów.
tak mi ją cały sama też.
the bridge of his nose. Hopefully we'll remind him to use his head.
Może następnym razem użyje głowy,
But not for this.
ale do czegoś innego.
Even the dumbest
Ryżonkę ma.
Nawet najgłupszym może się udać włamanie.
crooks might pull off a break-in. But leaving the scene of the crime is a different story.
Ale ucieczka to już inna bajka.
This supermarket thief climbed in through a and appears to have his act together.
Ten koleś dostał się do supermarketu przez dach. Chyba się dobrze przygotował.
Ski mask?
Gogle są.
Check. Gloves?
Rękawiczki są.
Check. Escape route?
Plan ucieczki?
Not so much.
Nie bardzo.
Now the trapped rat wants to rip from this cage.
Żeby uciec z klatki,
He'll have to bust his way out.
będzie musiał coś rozbić.
But not all
On sam już wstaje.
Ale nie każdy włamywacz radzi sobie pod presją.
burglary buttons. Take this lowlife who just bolted the court.
Ten koleś próbuje uciec z sądu.
A Klaudia, dajcie, dajcie ci wodę, dajcie ci wstań mi do
With cops closing in, he finds a window of opportunity.
Chłopak dostrzegł okno na świat.
Dominik, przestań.
But opportunity knocks back hard.
Ale świat go nie chce.
Ja go ja mam dla czworaka.
The buffoon hits reinforced glass and bounces right into the hands of the law.
Przygłup odbija się od wzmocnionej szyby i wpada prosto w ręce policji.
But for a getaway that really goes nowhere,
Ale ucieczka, która prowadzi donikąd, zobaczycie dopiero na miejscu jedenastym.
check out number eleven. A robber drops in on a mini-mart for some late-night loot.
Włamywacz wpada do marketu na mały rabunek.
And lucky for him,
Chcesz zapiekankę?
Szczęśliwie znajduje drabinę,
he finds a ladder.
Wczorajszą bardziej wziąłeś.
która pomoże mu w ucieczce.
Czy zapiekankę?
But when he gets to the top rung,
Ale gdy jest już na górze,
his plans
jego plan przestaje się trzymać kupy.
Usta mi pieką.
His second attempt also ends with a thud.
Drugie podejście również kończy się niepowodzeniem.
And when he does disappear,
Jakby tego było mało, okazuje się, że podwieszany sufit nie utrzymuje jego ciężaru.
he discovers the ceiling tiles won't hold him. After long, painful consideration,
Po tych niepowodzeniach głąb decyduje się na inną drogę ucieczki.
he decides to try an alternate route. Looks like he finally made it.
W końcu mu się udało.
Or not.
Chyba jednak nie.
Perhaps this bungling burglar has made a personal breakthrough, that there is no escape
Być może coś jednak zrozumiał. Od głupoty
From stupidity.
Ucieczki nie ma.
If you want to see some real hosers, check out number ten.
Rzućmy okiem na kolejnych przykładów. Miejsce dziesiąte.
This self-service car wash is a cheap and easy way to scrub your ride.
W samoobsługowej myjni można tanio i sprawnie umyć samochód.
All you have to do is grab the high-powered hose and never let go.
Wystarczy złapać szlauch i mocno trzymać.
W Australii. Ale
Zawiarki.
When this guy reaches to catch the key, he drops the line.
Ten koleś próbuje złapać kluczyki i upuszcza wąż.